Ogółem z tym zadaniem trzeba ogarnąć, co mamy i czego oni od nas wymagają, więc trzeba sobie zrobić rysunek. I tutaj oni nam podali skurwysyny to, w to pole tego prostokąta, więc trzeba sobie zaznaczyć to. Dalej nam dają kąt nachylenia do ten, do podstawy, więc sobie przyjmujemy tutaj alfę, bo to jest nachyl-, kąt nachylenia tego prostokąta do podstawy, więc do tego. No i podają nam pole tego prostokąta, więc zapiszemy sobie, że P równa się A D razy A F, co wynika nam z rysunku. W zadaniu pytają nas o ten porównanie pola cał-, ten całkowitego, więc zapiszemy sobie pole całkowite tego graniastosłupa jako dwa A B, dodać B C, dodać A C. A ten wzór się bierze z tego, że ten e, graniastosłup jest prostopadłościanem, więc no. No ale co, nikt nie lubi, jak jest za dużo literek, więc sobie przyjmujemy A, B i C. To jest wszystko sobie równe. Tu jest A, tu jest A, tu jest B, tu jest B i tu wszędzie jest C, tak? No i ale nam jeszcze podali tą alfę. No to wykorzystajmy sobie tą alfę, przejdziemy sobie tutaj. No i zapiszemy sobie, że C przez A F, no to równa się sinus alfa. I wyciągniemy sobie jeszcze coś z tego, tego trójkąta, czyli A przez A F to będzie kosinus. Jak nie ogarniasz lub coś, to sobie można Matemaxa odpalić i on bardzo tutaj ładnie podaje, że definicja i wzór jest, tylko że można dwa sobie wyprowadzić. Jest cool. No dobra, wszystko fajnie, ale no nie mamy A F i ono nam się wpierdala wszędzie. No ale mamy P, mamy B, więc wyliczymy sobie to A F i ono będzie P przez B. Jest spoko i masz to, człowieku. Dobra, no przepraszam, no nawet w, matura- w maturalnej się czasami czegoś nie wie. Dobra, wracamy do naszego wzorku pięknego, który tak mnie posądzasz, że cię posądzam o niewiedzę. Jak mamy sinusy i kosinusy, to możemy sobie wyprowadzić A C i w sumie B też możemy sobie wyprowadzić. Dobra, więc wyprowadźmy sobie to całe B C, które będzie się równało P przez A F razy A F sinus alfa. No tam się nam poupraszcza, to znaczy poskraca. Więc mamy P razy sinus. No i teraz to samo robimy z A B, Co się równa P cosinus alfa. Już w skrócie. No i teraz to podstawimy do P C. I tu zaczyna się skurwysyństwo autorów, bo mamy ten nasz super wzorek, co nie? No ale tutaj jeszcze zrobimy sobie taki myk, że usuniemy sobie to A C, bo nikt nie lubi A C. To znaczy my nie lubimy, bo go nie mamy. I nam się nie chce liczyć. No i teraz policzmy sobie to pod, z podstawą z tym. To. A skurwysyństwo autorów polega na tym chujku. Yy, zaraz zobaczysz dlaczego, bo no to, to wiadomo, to jest pole sobie, ale no. Jak ja już to ogarnąłem, no to kurde, to lecimy. Mamy dwa p sinus alfa p sinus alfa, wyprowadzimy sobie p przed nawias. dwa p sinus dodać cosinus. Mamy wzorek. Jak mamy tą trygonometrię, którą tak każdy uwielbia, no to sobie lecimy dalej. Mamy dwa p i tutaj sobie walniemy wzorek redukcyjny. Sinus dziewięćdziesiąt minus alfa, bo możemy. I dodać sinus alfa. Zamknąć nawias, koniec filmu. No i z tej trygonometrii, którą tak każdy uwielbia, użyjemy sobie wzorku na sinusy, czyli mamy tutaj dwa sinus dziewięćdziesiąt dodać alfa minus alfa przez dwa cosinus dziewięćdziesiąt minus dwa alfa przez dwa. No to lecimy sobie tym wzorkiem i liczymy sobie, że mamy sinus czterdzieści pięć. No to podstawiamy dwa pierwiastki z dwóch. No ja nie wiem, czy macie dwa pierwiastki z dwóch. No ale się nam skraca. No i stoimy, jesteśmy w dupie. No jak stoimy, to sobie sprawdźmy, czego od nas wymagają. Pole całkowite ma być większe od takiego wyrażenia. Hmm, coś tu jest kurde podobne. No ale bez tego, bez e, spiny jest bueno. E, używamy z tego, że cosinus jest funkcją parzystą i voila jest zadane. Ale te skurwy... To, to, co oni tu odjebali, to powinno się kuźwa ich włożyć do garu z frytkami i smażyć przez wieki wieków.